Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w ulubieńcach miesiąca lutego. Wciąż nie mogę uwierzyć, że ten miesiąc także już dobiega końca. Czas naprawdę mega szybko leci, przynajmniej w moim wypadku. Mam kilka rzeczy z pielęgnacji, mam coś z kolorówki i mam także coś niekosmetycznego, więc żeby nie przeciągać, zaczynamy. I zacznę od kremu do rąk z Rituals Ginkgo Secret. Prezentuje się on tak, słuchajcie, rewelacyjny krem. Ja się długo zastanawiałam nad jego kupnem, ponieważ on kosztuje dziesięć euro za pojemność siedemdziesiąt pięć mililitrów, co nie jest, e, co nie jest mało, a jak wiecie, ja bardzo dużo kremów do rąk używam i em, przyznam się szczerze, że go strasznie oszczędzam, ale od momentu kupienia używam go codziennie. Ma bardzo ładny zapach, ale tu nie o zapach chodzi, chodzi bardziej o właśnie em, o pielęgnację rąk i w tym sprawdza się rewelacyjnie. Słuchajcie, nie trzeba go wielką ilość, naprawdę wystarczy minimalna ilość rozprowadzić po dłoniach i w mig macie dłonie naprawdę bardzo gładkie i naprawdę nawilżone. To jest krem, który ja używam na wieczór, na dzień on się raczej nie nadaje, ponieważ zostawia taką tłustawą warstwę na dłoniach. Mimo wszystko, jeżeli szukacie naprawdę dobrego kremu do rąk, to z ręką na sercu mogę Wam go polecić. No i oczywiście, no jeżeli jesteście w stanie wydać troszeczkę większą sumę pieniążków właśnie na tego typu produkt. Kolejnym produktem jest coś do ciała, czyli masełko z The Body Shop o zapachu migdałów. Słuchajcie, zapach urzekł mnie niesamowicie. Ja uwielbiam takie właśnie orzechowe zapachy, ciężkie zapachy, mocne zapachy i takie jest właśnie to masło. Myślę, że no nie będzie zapach dla każdego, ale masło rewelacyjnie nawilża, natłuszcza, bo ja stosuję je na wieczór po wieczornej kąpieli i słuchajcie, um, nasmaruję się wieczorem, a rano wstając w dalszym ciągu czuję, jaka ta skóra jest miękka i jest nawilżona. Ja wiem, że produkty z The Body Shop są drogie. Ja na szczęście mam do nich trochę tańszy dostęp, czy po prostu po niższej cenie. Niemniej jednak ja byłabym gotowa nawet w pełnowymiarowej cenie je zakupić, bo są po prostu rewelacyjne te masełka, ciało po nich naprawdę bardzo ładnie pachnie, cała moja piżama tak samo. Kolejny produkt, który mam Wam do pokazania, jest to krem pod oczy z Yves Rocher. Prezentuje się tak o. To jest krem w słoiczku, jak już widzicie. Jego pojemność to, nie powiem Wam, bo nie widzę nigdzie. Ach, jest, piętnaście mililitrów. I tak, no mi tego kremu już nie zostało może zbyt wiele, ale to tylko dlatego, że zrobiłam dwie większe odlewki i jedną mniejszą koleżanką na wypróbowanie, na przetestowanie. Ja ten krem używam na wieczór, po wieczornej, przy wieczornej pielęgnacji, po demakijażu, dlatego że on jest tłusty. Natomiast znam osoby, które używają go także w ciągu dnia, bo nadaje się podobno też pod makijaż. Świetnie nawilża te okolice pod oczami. Ja go także nakładam na powieki, pomimo że nigdzie nie istnieje, czy nigdzie nie widnieje informacja, że do tego się on nadaje, ale krzywdy mi nie robi i słuchajcie, no naprawdę według mnie jeden z najlepszych kremów pod oczy, jakie do tej pory posiadałam. Kosztował mnie niecałe dziesięć euro w sklepie Yves Rocher. On jest e, chyba non-stop na promocji, bo jego normalna cena to dwadzieścia euro. Mm, więc no, jeżeli szukacie naprawdę dobrego kremu pod oczy na, na noc, e, to mogę Wam go naprawdę bardzo, bardzo gorąco polecić. I jeszcze jeden taki z pielęgnacji produkt, który posiadam i który non-stop używałam w tym miesiącu, jest to nuxe Reve de Miel i jest to, no to już kultowy produkt, ale ten jest, jak widzicie, w sztyfcie, tak, o, wygląda tak, zwykły biały, ma rewelacyjny zapach, zapach mi się bardzo podoba. Moim zdaniem to to z miodem raczej nie ma nic wspólnego, bardziej mi tak cytrynowo um, tutaj daje. cztery gramy kosztowały mnie chyba sześć i pół euro. No nie jest to tanio i produkt jest średnio wydajny, natomiast nawilża rewelacyjnie usta. Ja w tym miesiącu nie musiałam ani razu użyć peelingu do ust, bo nigdzie nie mam suchych skórek, po prostu rewelacyjny produkt. No i em, dalszy produkt to tym razem zapach, jest to Lady Gaga Fame. Em, to są perfumy, czyli eau de parfum. To są perfumy, perfumy, które są ciężkie, przynajmniej w buteleczce są ciężkie, są słodkie, em, mi się mega podobają, natomiast no, na skórze średnio trwałe są, ja sobie z nimi zawsze włosy spryskam, bo w momencie, kiedy zawieje wiatr czy ruszę głową, to faktycznie ten zapach czuć. Na skórze no średnio, jak mówię, długo się utrzymuje, niemniej jednak uwielbiałam w tym miesiącu te perfumy. Zresztą zobaczcie sami, jakie jest zużycie, to e, możecie stwierdzić, że na pewno je uwielbiałam w tym miesiącu. I co? Przejdźmy do kolorówki. Z kolorówki mam Wam do pokazania tylko i wyłącznie jedną rzecz i jest to róż, który tylko i wyłącznie jego używałam w tym miesiącu. Jest to p dwa Glow Touch Compact Blush. Prezentuje się on tak o, rewelacyjnie napigmentowany. Tu zapewne w kamerze będzie kolor przekłamany. Jest rewelacyjnie napigmentowany. Ja go także dzisiaj mam na policzkach. Mój jest w odcieniu zero trzy zero Touch of Peony. On jest dostępny w Stan- w standardzie, w standardowej sprzedaży w szafie P dwa, więc jeżeli szukacie dobrego różu, niedrogiego, który się nie pyli, który się może nie dużo pyli, a jest jeszcze tani, to jak najbardziej Wam go polecam. Uwielbiam ten blush i cieszę się, że się na niego skusiłam, pomimo że ja blushy mam całkiem sporo. I słuchajcie, z kosmetycznych rzeczy wydaje mi się, że to by było wszystko. Ym, I mam dla Was, tak jak mówiłam, jeszcze dwie niekosmetyczne rzeczy, czyli coś do jedzenia. Słuchajcie, zakochałam się w kuskusie. Ja Wam pokazywałam, jak ja kuskusa robię. Jeżeli macie ochotę, to właśnie dlatego nagrałam w sumie krok po kroku. Em, to jest kaszka couscus, e, firmy Kupiec. Prezentuje się tak o. E, no po prostu, słuchajcie, niebo w gębie. Niebo w gębie. Ja w tym miesiącu bardzo dużo kuskusa zjadłam. E, tutaj jest, o, konsumencki lider jakości dwa tysiące trzynastego roku, więc to na pewno coś już musi znaczyć. E, no tak jak mówię, jest po prostu rewelacyjny, jest przepyszny. Em, tu jest trzysta gram na sześć porcji, także, e, bardzo gorąco Wam polecam, jeżeli jeszcze kuskusa nie jedliście i nie jesteście pewni, co wybrać, bo nie każdy smakuje tak samo. Em, więc to by było coś takiego niekosmetycznego, jedzeniowego. I w tym miesiącu, em, jest jeszcze jedna rzecz, a teoretycznie nie rzecz, tylko piosenka, którą sobie upatrzyłam, którą non-stop słucham w kółko i dla mnie mogłaby tylko non-stop w radiu lecieć. A mowa tutaj o piosence do filmu Fifty Shades of Grey, Ellie Goulding, e, Love Me Like You Do. Em, ja już Wam swoją opinię na temat filmu, e, taką okrojoną, e, wypowiedziałam. Dalej uważam, że film był mocno średni i więcej oczekiwałam, natomiast piosenka jest po prostu rewelacyjna. Em, dla mnie ma ona w sobie coś takiego romantycznego i coś takiego magicznego. Uwielbiam ją słuchać. Jeżeli tej piosenki nie słyszeliście, w co nie wierzę, bo to dudni po prostu już z każdej strony, to znajdziecie link, em, na dole w infoboxie. Em, Posłuchajcie, może też Wam się bardzo spodoba. Okej, kochani, to by było na tyle. To byli moi ulubieńcy z tego miesiąca. Zobaczymy, co przyniesie przyszły miesiąc. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!